Chłopiec jadł lunch w szkolnej stołówce, gdy zauważył na kawałku mięsa w zupie tatuaż kolegi z klasy. Przerażony uciekł. Stoisko z zupą z kości wieprzowych, nieczynne od dawna, niedawno niespodziewanie zyskało popularność, a właściciel szybko się wzbogacił. Zainteresowany influencer Jack postanowił ujawnić sekret sukcesu. Gdy właściciel odszedł na zaplecze, Jack zbliżył się do garnka i celowo go przewrócił. Na ziemi wypadły psie kości. Spożywanie psiego mięsa jest w Tajlandii surowo zakazane, więc właściciel został brutalnie zaatakowany w sieci, a stoisko zamknięto. Jack zdobył sławę, ale wkrótce po tym został celowo potrącony przez mężczyznę w czerni. Wściekły, Jack ruszył za nim aż na boisko. I zniknął. Nikt już więcej nie widział go na kampusie. Po czasie stoisko ponownie otwarto, a właściciel znów zaczął zarabiać fortunę.